Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Sąsiedzi ze Zdziechowa. I co na samym wstępie, zostaw łapkę w górę oraz hashtag orka, ja przypnę ci serduszko. No i jak słyszycie po moim głosie, jestem dalej chory, no ale nic na to na razie nie poradzę. I, i na razie te odcinki będą takie, wiecie, spokojniejsze, będę trochę, e, trochę mniej mówił pewnie. I będę miał taki głos, jaki mam teraz. No ale wiecie, mam nadzieję, że w dwa trzy dni i mnie ta choroba puści już. E, a co, my bierzemy się za orkę, jak się już domyślacie. Tutaj Pronar y, pierwszy raz chyba na tej serii bez tura. E, tur został odpięty. Spytacie się, czemu nie Ursusem? No jednak mimo wszystko e, Pronar jest wygodniejszy do takich prac, ma napęd, co bardzo dużo daje w pługu. I tutaj mamy czwórki pługi. I wam powiem, że no nie wiem, jak sąsiad daje radę piątkami w tym jego Ursusie, jak ja tutaj Pronarem w czwórkami, to tak, tak w miarę. E, ale oczywiście dzisiaj do sąsiada zajedziemy, bo chcę dzisiaj zrobić akcję orka na dwa zestawy. Zobaczymy, ile uda nam się dzisiaj pola położyć, czy jedno, czy dwa. Fajnie by było, jakbyśmy troszkę więcej poorali. E, ale tam wiem, że koło tego, koło mojego pola ma zaraz pole sąsiad, więc może do niego zajedziemy, ale, ale nie wiem, jaką będzie tam chciał, jaką on ma wizję. Mu przydałoby się, żeby on tu popryskał po prawej, bo chwasty rosną, że o ja cię pierniczę. Chociaż u mnie na tym jednym polu tam obok domu to też nie lepiej. E, trzeba będzie popryskać, będę musiał opryskiwacz pożyczyć od y, sąsiada, bo niestety no nie posiadam. E, czekajcie, ustawię sobie tutaj o coś takiego. E, Pronar bez tura wygląda tak trochę dziwnie, jak się cały czas przyzwyczaiło, że wiecie, że tur, że tur. E, i teraz bez tura to taki, no jak taki dziwny się wydaje. Czekajcie, zajedziemy tu do niego. Chociaż w sumie może zajdę, odstawię Pronara gdzieś na bok i pójdę piechotą, bo później tam się wywrócić to... O, tak o sobie tu go tutaj postawię. A, te barany i tak nie przejadą, ale to szybka akcja będzie. O, Ursus już czeka, bo dzwoniłem do niego. A gdzie on jest? Ale tu porządki jakieś robione są. Siema, Ziutek.
Witam sąsiedzie, czekaj sąsiad, tylko cofnę.
Dobra, dobra.
Kurwa mać. Dobra, niech se stoi.
O, Ciapek ostatnio pokazał, dwadzieścia bel ściągnął, no ja w szoku byłem.
Ty, no ma moc, ma jednak moc, tylko ta prędkość nie jest zawodna.
Ty, no prędkość to wiesz, no to sobie zostaw go jako ciągnik jakiś tutaj gospodarczy czy coś.
No, zobaczymy co będzie. W sumie jakoś tak ciężej bez niego będzie tu coś do, no raczej no też do tego opryskiwacza by pas, pasuje dalej, bo te duże coś nie za bardzo.
Jo, ty, już widziałem, że tam pługi masz spięte. To co, jedziemy, co?
Ta, no chyba ta.
Bo tam ja dro drogę zablokowałem, zaraz będę policja przyjedzie czy coś, chodź, lecim, bo to...
Ty to dawaj, bo jak ten, jak ten, jak przyleci ten Zbyszek, kurna, to taka trochę menda jest, to ja ci mandaty wylepi.
Lepiej szybko.
No dobra, dawaj. Wiesz gdzie tam, co kosiliśmy na dwa bizony u mnie, ten rzepak.
Dobra, ty, tylko umie przy... Wstecz ty się zbił!
No, no, dobra. Palimy bestię. I lecimy. Na dwa to pójdzie raczej szybko, myślę, że w przeciągu godzin, nie no, dwudziestu do trzydziestu minut będzie oborane. Co, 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 no tutaj nie ma dużego areału wcale. Chociaż, o, też widzicie, zarośnięte. No ale specjalnie chcę to przeorać, te wszystkie perz. I później jak na wiosnę wylezie, to, to się będzie tam kombinować. Czekajcie, tutaj jakoś tak muszę rozłożyć te pługi. E, zajadę sobie jeszcze raz. Niech one się rozłożą ładnie. <laughs> Tutaj kolumny całą samochodów blokujemy, ale w sumie mogę tutaj zostawić taki dość spory ten zajazd. E, światło wyłączę. O, elegancko. Zobaczymy, jak to będzie szło. Nie, no fajnie, fajnie to idzie. E, damy sobie tak gdzieś... O. Myślę tak, o, będziemy jechać gdzieś. Nie będę tu na maksa gonił, bo nie chcę pourywać wszystkiego. Taką prędkością gdzieś będzie fajnie to wyglądało. No tutaj e, oranie tego perzu. <laughs> Przydałoby się to wcześniej popryskać i wtedy dopiero orać, ale dobra. Trochę tak nie po bożemu robimy. Ale wiecie, to nasze teraz te sezony są takie przełomowe, że dopiero będziemy od tych sezonów dbali o te pola tak jakoś bardziej. Bo wcześniej to było, aby zrobić. Teraz człowiek trochę doświadczenia nabrał, to będzie to bardziej ogarniał. Złamał się, złamał się. Dobra. Tutaj oborać to jest ciężko. Potem nie wiem, jak tutaj, e, jak tutaj zrobić. Czy będziemy podnosić te pługi, czy jeździć tak jak teraz jeździmy. Się okaże. Ja trochę mam problem, bo wsteczny mi w pronarze szwankuje. I mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj tak jak ostatnio. Bo normalnie cofnąć nie mogłem, jechał dwa na godzinę i tak cofałem. No ale nie wiem, coś, coś trzeba będzie serwis zawołać chyba. Już chciałem swoim Ursusem y, orać, ale stwierdziłem, że... O, widzicie? Czekajcie. E, tutaj trzeba było to zrobić i on wtedy jechał szybciej. No ale coś, coś tutaj serwis trzeba zawołać, bo... No lipa, Pronar jednak ciągnik y, tutaj w moim gospodarstwie taki... Nie czołowy, tylko taki, wiecie, wiodący z pracami. On robi najwięcej chyba tutaj na gospodarstwie. Urs-, Ursus robi o wiele mniej od niego. No bo jednak ten ma tura i ten ma ten napęd i to jest... Wiedzie, wiedzie prym w wielu pracach. Dobra, ale idzie sobie w miarę dobrze.
O. E, fajna dzisiaj taka jesienna orka, e, taka ranna, z samego rańca, bo mamy godzinę chyba ósmą i ma to taki swój klimat, że wiecie, przynajmniej u mnie często w rzeczywistości, jak tam e, było do porania kilka hektarów sześćdziesiątką, to się właśnie, e, znaczy opowiadam, jakby to było dawno, ale to tak na przykład rok temu było, że co o ósmej rano się wstało, się jeszcze do szkoły nie poszło, się wstało o ósmej e, na pole i się wracało później e, o jakieś piętnastej, szesnastej, jak było porane. Ale to ma to swój klimat, jak się wstaje, tak się nie chce, potem już się człowiek rozbudzi, a później już wieczorem wraca do tego domu, to ani się spać nie chce, ani ten. Ale nie wiem, możecie napisać w sumie, jak u was to wygląda, czy często robicie tak nad ranem, bo u mnie siano się często, znaczy siano, trawę się często kosi właśnie nad ranem, jakieś, łe, jakieś orki się wykonuje właśnie rano. Takie prace, które wiecie, które, które trwają trochę dłużej, nie? E, widzicie, mówiłem, że tutaj za ciężko nie będzie z tym. Też gram dzisiaj na kierownicy. Dobra, no. Grałem dzisiaj na kierownicy. Eee, dlatego, że stwierdziłem, e, że mogę ją sobie podłączyć. Też jest taka akcja, w której fajnie się na tej kierownicy gra. A jak widzicie, fajnie to precyzyjnie wychodzi. I dlatego też jeżdżę z kabiny. Może trochę sobie wyjdziemy z zewnątrz. E, o, jak widzicie, no piękna akcja, mi się tak podoba. Też czekałem tutaj na jesień na tej serii, ale czekam też jeszcze na zimę, dlatego że w końcu jakieś e, pieniądze sobie zarobimy. E, pieniądze zarobimy po pierwsze, będą nowe nabytki, jak i u mnie taki ziutka. E, będziemy jechać zapewne na jakieś targi albo do jakiegoś e, wystawcy maszyn, e, żeby sobie obejrzeć te maszynki. Dobra, tutaj takie półokrąg y, się zrobił. Może teraz byśmy to podnosili, tu przejeżdżali, żeby ten, bo to tak dziwnie wyjdzie zaraz. Nie po ludzku porany, ale takie pola właśnie mają taki swój minus, że je ciężko orać. Ale mój Pronar w porównaniu do Ursusa chodzi dość cicho. Jak słyszycie. O, zajedziemy sobie tutaj. No to czekajcie, trochę mnie tutaj zniosło. Tu uda mi się cofnąć? Uda. O, naprawiło się to cofanie. Dobra, elegancko. No ale trzeba będzie tam serwis zawołać, zobaczyć, niech zerkną. Bo jak potem w środku sezonu takiego prawdziwego siądzie, to będzie lipa, bez ciągnika z turem. To wtedy tylko już kupowanie ciapka od, y, od ziutka i lecimy. Dobra, bo już za szybko jadę też. O, tak, tak będziemy jechać, myślę, że będzie git.
Fajna tutaj tekstura jest tego wszystkiego. No fajnie to wygląda, taka spokojniejsza akcja. E, ale też na dwa ciągniki stwierdziłem, że zrobimy. Czemu by nie? U Ziutka pewnie też y, będziemy na tym dużym polu na dwa orać, więc y, ja też chciałem do siebie coś takiego. Nie wiem, czy Ziutek będzie to nagrywał, ale no orać będziemy musieli tam raczej, bo jest to pole, które samemu będzie ciężko zaorać. Nawet tak jak on ma pięcioskibówkę. Ale szczerze, tutaj ta orka idzie chyba szybciej niż, yy, niż koszenie. Tak mi się zdaje przynajmniej, bo patrzcie, przejechaliśmy sobie dwa razy w koło. No tak, teraz będzie drugi raz. Czy nie, czy się pomyliłem, czy trzeci. No, mniejsze, drugi, trzeci raz. I mamy już kupę pola. Czekajcie, bo... No, podnośnik coś tutaj szwankuje. Dobra. No, muszę się trochę nauczyć tymi pługami, bo jednak to jest specyficzny sposób. Cofniemy sobie. Z Ziutkiem wtedy te pługi kupiliśmy. Ja pojechałem i on pojechał i kupiliśmy razem, tylko że ja kupiłem czwórki, jak widzicie, a on piątki. A to były kupione z jakiegoś tam właśnie P G R-u czy czegoś takiego. Dlatego, dlatego mamy podobne. Nawet są w podobnym stopniu zużycia. Mimo że Ziutek no troszkę więcej e, areału obrabia nimi. Ale są odporne, jak widać. Eee, jakoś nie narzekam na nie. Też wiadomo, przydałyby się jakieś obrotówki, ale co, ja tutaj do tego ciągnika trójki obrotówki max. Większych nie zapnę, bo no nie da rady raczej. Dobra, czekajcie, teraz. Teraz ja sobie podniosę. O. No, halo. Dobra. I objedziemy sobie tutaj, żeby no nie robić tej bruzdy na razie, nie łączyć tej jednej strony, bo to tak będzie dziwnie. O. I tu sobie opuścimy. A co on robi? No ja się wepchał naprzód. Nie chce mu się tutaj robić. No i żeś się dziadu wepchał i teraz tu blokujesz. No, dobra. Eee, jeszcze Sebiksa można by było zaprosić. Dla niego kupić takie drugie czwórki do, do małego Ursu, do, do małego, do Ursusa mojego. I wtedy to już w ogóle by szło.
O, widzicie, coś tutaj, coś szwankuje ten Pronar. Nie chce ani opuszczać, ani z tymi biegami. Trzeba chyba będzie zmienić go. No ale trochę się boję tego, bo no na razie nie chciałem. Planowałem, żeby Pronar został tutaj na gospodarstwie dość, dość długo. Ale zobaczymy, jak to wejdzie, wyjdzie. Jak trzeba będzie, to trzeba będzie. No ale nie fajnie by było, jakbym go musiał zmieniać. Bo nawet szczerze nie mam na razie żadnej propozycji, na co go zmienić. Eee, chciałem, żeby on naprawdę został. Już jak miałem zmieniać, to planowałem Ursusa e, zmienić na jakiegoś D F-a, takiego mniejszego. Ale no to, to są plany dalekosiężne. Na razie, na razie są rzeczy ważniejsze pod tytułem e, no te nabytki, co teraz zimą przyjadą oraz, e, oraz na pewno jakieś pro, e, pola, coś takiego. Też e, później, jeżeli zajedziemy na gospodarkę dzisiaj, to wam pokażę, jak wygląda stóg z siana i ze słomy, bo ja już swoje pozwoziłem, Ziutek jeszcze słomy nie pozwoził, ale no to to już jego sprawa, ja mu nie będę zwoził, sobie, sobie pozwoziłem, a on już teraz musi sobie sam ogarnąć, bo no jednak wiecie, ja też muszę powoli z tymi pracami lecieć, za niedługo kukurydza na kiszonkę e, i no nie będę cały czas tymi żniwami żył. E, muszę, muszę lecieć, muszę robić swoje. Jakby powiedział, żebym, wiecie, mu pomógł, no to nie, bez problemu, ale zwozić mu na pewno nie będę. A szczególnie, że tam zostało dziesięć bel chyba, czy nawet mniej. To już sobie sam ogarnie. Pozwozi to nie u mnie, że były czterdzieści ponad. Znaczy no nie, nie no czterdzieści były. trzydzieści osiem chyba, bo na tej jednej było osiem, a nie dziesięć. No, no to, no to jednak jest różnica między trzydziestoma ośmioma belami a, a ośmioma, nie? Dobra, czekajcie. Tutaj do rowu, żeby się nie wpakować. Ja to chyba wezmę koparkę i te rowy z-, tutaj zasypię, nie? No tylko, tylko denerwują. Tylko skąd tej ziemi wziąć? No tutaj z pola by się jakoś wziął. Wyrównało. Bo te rowy naprawdę tylko denerwują. Czekajcie, bo tutaj trochę źle podjechałem. No jedyny minus tych pługów to właśnie, że na takich polach jak tym, jak my tu mamy, to trzeba strasznie kombinować, nie? Żeby one jako tako e, porały ten areały. Prawie zrymowałem. <laughs> No tutaj już to. Jeszcze pojadę sobie tamto wezmę. Tutaj bruzdę przełożymy trochę, żeby było bardziej równa. No i on jeszcze chyba będzie musiał jechać w tamtą stronę. Bo skiby zabraknie, mi się zdaje. O, dobra. Tak o pojedziemy, żeby się minąć z nim. Ale kamieni tutaj. A powywalało tych kamieni? Czekajcie. U, dobra. No styk, jeszcze został taki ten. Ale to jak będzie jechał, to już weźmie. No nie wiem, czy on chce, żebyśmy jechali tu do niego, czy jedziemy do mnie na następne. W sumie mi to jest obojętne, ja mam tylko jeszcze jedne do zorania. Ale to dopiero chyba na... Znaczy dwa mam, bo jeszcze po kukurydzy będzie. Ale to dopiero na wiosnę, jak i jedno, tak i drugie, bo chcę oborniki na... ponawozić. Na razie obornika nie ma. Dobra, to zrobię to. O, dobra. Zaraz wysiądziemy, pogadamy z nim. Ale on daje temu Ursusowi. Siema, Ziutek. Yy...
Sąsiad, kurna, jak ty żeś łorał, że żeś tam zostawił i że żeś se pojechał.
Nie, no bo ja wiesz, ja jechałem z Kibę, nie? Wiedziałem, że ty będziesz jechał. A co, zorałeś tam to, czy nie?
A, już tam poprawiłem po tobie.
Ten, a ty chcesz, żebyśmy do ciebie jechali, czy nie?
Można, można polecieć, można polecieć. Od razu, to się zrobi.
Bo to u ciebie to tutaj co ile? Sekunda i będzie porane, nie?
Jo, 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 to akurat będzie.
Bo do mnie to tam na to jedno pole to na razie nie ma co jechać, bo to gnoje, oborniki wszędzie muszą być.
Yy, no, wiesz co, tu mamy obok do zaorania.
No.
I te duże.
A to te duże to nie dzisiaj. Nie ma mowy.
<laughs> Wiem, bo flaszki nie mam przy sobie, inaczej cię nie przekupię.
Ta, tam, tam to trzeba dwie. Ka- do kabiny po jednej.
I paczkę tego towaru. Tego do yy, szlugów, bo inaczej nie dasz rady.
O, daj spokój.
Nerwowo.
No nie, nie dam rady.
<laughs>
Chłopie, jak tam w jedną stronę tymi pługami jechać, to trzeba pół godziny.
Bano, a wyobrażasz sobie, co będzie, jak będziemy musieli znowu to kosić? Ja już sobie serio myślę nad zmianą, może nad tym bizonem czy coś, bo to kurna, ja nie dam rady tego ściąć. Za dużo, albo kombajn.
Nie no, daliśmy w tamtym roku, to damy i w tym, nie?
Chyba że będziemy dalej musieli we dwoje kosić, no.
No, no to co, ta, taki ten. Przyjdziesz do mnie zabawowa, będziesz kosił wszystkie łąki, a ja ci będę kosił pola.
Ta,
Dogadamy się jakoś.
ta, dogadamy się.
Dobra, ty. To, to ty zaczynaj, bo to twoje pole, potem będziesz jęczał, że ci źle oborałem.
No, no dobra, no to ja, po, dawaj, jedziemy, nie ma co czekać.
No. Dobra, dobra.
Lecim za nim. Ale skacze te pługi. Mnie też, u mnie, a u mnie stabilnie chodzą, no nie wiem czemu u niego tak nawalają. Musi, musi już pogiął gdzieś. Czekajcie, tu nic nie jedzie. Nie. Urwa, tu jedzie. Puszczę go. Pojedzie. Jedź, no dziadu, jedź. Urwa, trochę źle zajechałem. Przydałoby się zrobić tak o. Teraz. O, o, tu komuś do bramy pługami cofam. Dobra. O, elegancko. I to jest fajne na, kier na kierownicy, że jest ta precyzja ruchu fajniejsza. Dobra. Tutaj to małe pole, to wiecie, dziesięć minut i będzie porane. Bez żadnego, myślę, problemu. Ale on zapiernicza, nie? On to chyba strasznie płytko ora, no bo to niemożliwe, żeby on tak tym ciągnikiem, piątkami, pługami jeszcze ciągo... ten, tak leciał, nie? Albo ma tam jakiś silnik od szóstki wsadzony. To niemożliwe jest. Patrz, jak on z tym lata. Ja nie wiem, jak on to poro-, jak on to robi. Ja to pronarem to czworka, y, czwórkami, no to jeszcze w miarę, ale... On piątki, a co... O kurczę. Jak on tam szaleje, nie? On się dziwi, że mu się sprzęt psuje, nie? Ostatnio tym Zetorem jego jechałem, to nie mogłem trójki wrzucić, nie? Bizonem mnie przeganiał. No jak on po rowach się tuła, to się nie dziwię. Czekajcie, dobra. Ja to swój sprzęt szanuję. Ja po rowach nie będę latał. Dobra, i teraz sobie cofniemy. Jakby mi się nigdzie nie śpieszy, nie wiem gdzie on tak lata. Tutaj potem i ten poprzeczniak to i tak będzie, tutaj trzeba jeszcze to przekultywatorować czy coś, to tam walić. Czy nawet coś się tymi pługami jeszcze przejedzie zraz. Nie rozumiem e, tak, że wiecie, żeby po samych rowach jechać, maszyny uszkadzać, tylko po to, żeby tam metr więcej przeorać, nie? No ale jak on tak chce się bawić, to niech się bawi, ja mu nie zabronię. No i co, tutaj przejedziemy sobie trzy razy dookoła. O, zaraz będzie się der. Dobra, nie, może nie zobaczy. Yy, przejdziemy sobie trzy razy dookoła i będzie porobione już wszystko. Jednak osiem skip robi robotę, nie? Tutaj jakiś ogródek, nie wiem po co on to trzyma, nie? Tak szczerze. Tu by było dobrze do bel składowania. Może on tu bele kiedyś składowywał. W sumie. Bo ma blisko stąd do chaty. No, nie wiem, nie wiem. Uwa, zaraz obalę te pługi. Cofnąć trzeba. No, Jaćka do tyłu.
O, dobra, elegancko. I zrobione. Tutaj. E, tak trochę ostatnio chciałem zagadać o te pole z nim. Czekajcie, bo znowu mnie ściąga. Chciałem zagadać o te pole z nim. Mówię, dam ci tutaj za nie dwadzieścia tysięcy i dawaj, ja sobie kukurydzę posieję na nim. I wiecie, miałbym takie fajne, bym je połączył. Ale tam, on zaraz mi zaśpiewa z czterdzieści, a to, to nie warte tyle. Tutaj tylko dziki chodzą z tych lasów. Wiem, bo obok mam. No ale zobaczymy. Może, może fajnie by było się z nim zamienić, nie wiem, ja bym od niego tutaj odkupił. Oddałbym to swoją łąkę mu może za to do tego dużego. Chociaż on nie wiem, czy on by chciał jeszcze większe te pole. No ale kiedyś będzie trzeba kminić coś. Chociaż w sumie tyle pól do sprzedania jest o wiele większych, to po co mi te? Z drugiej strony. Dobra. Sobie teraz, czekajcie, cofniemy. Fajnie to wygląda, nie wiem czemu to ma ten styl, te oświetlenie na takich maszynkach z rana. Taki, wiecie, swój style, który mi się mega podoba. Dobra. No i co, on jeszcze przejedzie tam i z powrotem? To już ja nie muszę jechać. Chyba nawet. Bo on przejedzie tam i z powrotem i będzie zaorane. Dobra. Tak o. I git. Uda się czy nie? No, a tu jest trochę szerzej, to może będę musiał jednak jechać. Bo tutaj troszkę szerzej jest. No zaraz zobaczymy. Ale może. Nie, no dobra, przejadę mu tutaj. Jeszcze w tą jedną stronę z nim. Bo zaraz będzie się seplenił, że, że źle. Chociaż powinien zebrać to. Nie wiem, no. Trudno. Tutaj znowu się zwęża. O, widzicie? O tym mówiłem, że sarny chodzą. Dobra. Tutaj. Możecie napisać w komentarzu, czy wolicie jak gram na kierownicy, czy wolicie jak gram na klawiaturze. E, trochę mam słabo przykręconą tą kierownicę, e, z powodu tego, że mam pod biurkiem taki jakby poprzeczkę. E, i ta poprzeczka mi uniemożliwia, uniemożliwia dobre przykręcenie tej kierownicy. I muszę po prostu sobie stoły podmienić. Ty, no wziąłby to na pewno, bo jednej skiby brakuje, a on akurat to jedną skibę ma więcej. Dobra, zostawię mu taki pasek na równo, żeby on sobie to wyorał. A ja już nie będę jechał.
Kurde, no nie wiem, coś się dzieje z tym pronarem, nie? Boję się, boję się, bo jak siochnie, to będzie lipa. No dobra, jadę. Możemy sobie złożyć pługi. Fajne jest to, że one są hydraulicznie składane. Bez, bez tutaj jakiegoś mędrkowania nad tym. O, widzicie, chwila i złożone. Czekajcie, hydraulicznie? Bo się zaraz okaże, że nie. Ja nie wiem, nie znam się szczerze na takich pługach. Eee... Ole go tam rzuca, miota nim jak szoton. Zgasimy sobie pronara, poczekamy, aż on sobie dojedzie. Ile mamy odcinka? dwadzieścia pięć minut. Więc no tak w granicach, w granicach normy. Ale fajny screenshot będzie, zdjęcie tutaj pamiątkowe. Ale on go tam piłuje. A potem to wszystkie tłoki do wymiany. Dobra. O, elegancko. To co?
No dobra, sąsiedzie, po robocie.
Jo, to co teraz y, coś ten tego machen flachen, czy nie?
E, A jak? Pytasz dzika czy sra w lesie? No oczywiście.
O, no to gitara. To co? U mnie czy u ciebie?
No. E, u kogo ostatnio było?
Ostatnio było złożenie belek u mnie, więc teraz...
To teraz będzie u mnie. Dobra, akurat blisko jesteśmy, to może coś z tym pronarem się zobaczy. Co tam się dzieje.
O, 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 o. To czekaj, to najpierw to ja pojadę do G S u.
Okej. No dobra, w- coś czy, ale ten gest to prędzej pieniądze skasuje zamiast ten. Te, te, to znaczy serwis.
Ale ja jadę do G S u. Ja jadę do G S u.
A.
Po flachu.
A dobra.
No.
Sorry, pomyliła. To znaczy, ale nie gest, tylko serwisu, bo oni jak ten. Jak oni przyjadą, to oni ci prędzej skasują ci to naprawią.
Dlatego ja mówię, że my...
Bez młota to nie robota.
Że jadę do G S u po trunki, orężatki i inne takie fajne rzeczy.
No dobra.
No, to co? Za pół godziny u ciebie.
Jo, jak najbardziej.
Dobra, siema.
Cześć, cześć.
Trzeba tego przysłowiowego kielicha z pieprzem wypić. To człowiek może troszkę zdrowszy będzie. To co, lecę do sklepu. Do Chińka, tutaj, do G S u takiego naszego. Eee, a co, a się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć i pa pa. Elo.